Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku z gry Stardew Valley Expanded. Dzisiaj mamy czwartek i słuchajcie, dzisiaj urodziny ma Jodie. Także będziemy na pewno y, jakiś prezent dla niej szykować. Ja sobie szybciutko przypomnę, co ona takiego lubiała. Jodie. Ciasto rabarbarowe, ukochany prezent i tort czekoladowy. E, nie wiem czasem, czy tortu czekoladowego nie mamy. Ciasto rabarbarowe też mamy, ale chyba chciałabym to dla Suzan zostawić, bo ktoś mi też tam napisał, że... Tak, i mamy tort czekoladowy. Dobra, nice. To biorę od razu ten tort czekoladowy. Słuchajcie, pięćdziesiąt złota zebraliśmy wczoraj. No, całkiem sporo. Mamy jakiegoś maila, okej. Aga, mam na sprzedaż coś nowego, autozbieracz. E, tak, i to jest dwadzieścia pięć tysięcy, to jest strasznie dużo, więc na razie nie będziemy z tego korzystać. Tutaj, okej, ktoś tysiąc złota, wzięli, wzięli tysiąc złota za nas. E, tak, tutaj mamy kamyki, to kamyki też sobie zostawimy. E, I mamy geodkę, tutaj mamy danie, tutaj mamy geodki znowu. Słuchajcie, ja muszę Linusa w końcu znaleźć, oddać mu ten koszyk. Tu mamy kraby. Hmm. Wiecie co, na razie sobie zostawię te geodki, jak będę szła oddać kilof. Chociaż może w tym odcinku pójdziemy oddać kilof. Nie zeszłam na sam dół kopalni, bo brakuje mi jeszcze pięć poziomów, ale kurczę, kamienia też potrzebujemy, więc yy, nie wiem. Yy, nie wiem, dajcie mi chwilę, muszę pomyśleć. Kamienia mamy tylko dziewięćdziesiąt pięć, więc ja bym jeszcze chciała zebrać trochę. Kurczę jednak. No dobra, na razie nie, na razie się nie przejmuję. Zbieramy bakłażan. <laughs> Zbieramy bakłażan, musimy podlać, musimy iść ogarnąć zwierzaki i chyba zwierzaki pójdę najpierw ogarnąć. Tu jeszcze nic nie powyrastało, także spoko. Tak, idziemy ogarnąć zwierzaki, bo może się uda jeszcze nam przerobić właśnie troszkę majonezu. Także tak, tu serduszka dla wszystkich, ciebie doimy. Ciebie też. I ty tutaj też, okej. No i mamy trzy złote mleka. Te mleka też mi się tutaj zbierają, zobaczcie. Ja muszę więcej, albo, albo więcej tych maszyn muszę wytworzyć, albo nie wiem, słuchajcie, albo przychodzić tutaj naprawdę co godzinę i po prostu to <laughs> wymieniać. No co godzinę to może nie, to trochę przesada, ale wiecie. E, dobra, podlewajmy póki co.
Tutaj jeszcze kukurydza pięć dni, tutaj kukurydza trzy dni. Słuchajcie, tutaj bym chciała te sprinklery nowe wstawić na te pola, ale szkoda mi... No tutaj na tą żurawinę już nie wsadzę, a na te dynki to, to wsadzę dopiero jak nam wyrosną, bo szkoda mi marnować po prostu plonu na coś, no nie? A i tak równo, w sensie plonu, no szkoda mi marnować nasionka po prostu i warzywka, żeby sprinkler w te miejsce wstawić, więc nie będę na razie tak kombinować. Dopiero jak nam dynie wyrosną, to tam sobie postawię sprinkler. No, ale kurczę, trochę nam czasu schodzi jednak na to podlewanie. O energię to się tam nie martwię, bo to zawsze można zjeść i tak dalej, ale... Ale właśnie chodzi o ten czas, że wiecie, że jednak dużo tracimy tego czasu. Mamy tyle rzeczy do robienia, a ja wiecznie po prostu siedzę tutaj i podlewam. Widzę tutaj też, że dwa cienie pływają. Właśnie, już mamy dwa pstrągi tęczowe, więc teraz czekamy, aż się rozmnożą do trzech. I też będą coś od nas chciały. Także tak. E, no, tu jeszcze mamy trochę rzeczy do podlewania, niestety. No i wczoraj już byłam o dziesiątej gotowa chyba, jeśli dobrze pamiętam. A dzisiaj zobaczcie, jak to idzie, ale dzisiaj też byłam jeszcze u zwierzaków. Ale idzie to jak krew z nosa, powiem wam. Okej, podlane, także szybko, szybko lecę po prostu tutaj wymienić zwierzakom. Mm. Złoto też się nam przerobiło, widzę. Więc tak, wymieniamy sobie tutaj to, co trzeba. Eee, tak, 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 tak. Sprzedajmy sobie to, co trzeba. I będziemy lecieć do miasta. Muszę w końcu Linusa znaleźć, słuchajcie. Tak, sprzedajemy sobie to wszystko. Bakłażany też może sobie dwa zostawię tylko. Pochrzyn. O, tu w ogóle pochrzynny mamy gotowe, zobaczcie. Nie zauważyłam. A czemu tak nierównomiernie, co? Ja chyba zasnęłam tutaj podlewając je. No dobra, no to pochrzyn możemy w sumie sprzedać. Zwykły sobie zostawimy. Także do warzywek tutaj cyk, proszę bardzo. Eee, tak, tak. O, i jeszcze się tutaj nam przerobiło. Także zabieramy sobie trzy chmiele. To sobie sprzedam, tak. Dobra, no i lecimy, słuchajcie. Lecimy do miasta w takim razie. Czy ja mogę Robin dać jakiś prezent? Mogę jej dać prezent. No nie, mogę jej dać brzoskwinie albo spaghetti. I chyba jej dam brzoskwinie. Chociaż mamy tylko dwie. Hmm. Ach, dobra, masz.
Proszę bardzo. Ale ty masz w ogóle urodziny w jesień, czy nie? Czekajcie, B. A, ona ma urodziny dwudziestego pierwszego. Ale to spaghetti jej wtedy damy. Dobra. Dobra, dobra. To się nic nie dzieje. Idziemy póki co do y, Jody i do Linusa. E, czekajcie, co z tym kilofem? Co z tym kilofem? dziewięćdziesiąt pięć. Dobra, ważniejsze jest dla mnie, żeby zdobyć surowce jednak, więc, yy, więc tak. I pójdziemy sobie też kupić kolejne nasiona pokrzynu, żeby tam zasadzić. Tylko nie pamiętam, kurczę, ile, bo nie, nie zdążyłam spra- nie zdążyłam sprawdzić, zapomniałam sprawdzić po prostu, ile tych nasion jest nam potrzebnych, więc ja sobie kupię chyba z dziesięć i myślę, że powinno wystarczyć. O, tutaj Caroline idzie, ale my szukamy Jody. Zaraz sobie zobaczę. Tutaj jeszcze duch. Ja, ja oczywiście akceptuję te zadanie, ale wiecie, jak to jest. E, czekajcie, mapka. Jody jest u siebie w domu chyba, albo gdzieś tutaj na dole. Także idziemy już... O, tu jest Jody. Proszę bardzo. Nie, nie jedz tortu. Dla ciebie jest. Cztery serduszka. Spoko. Dobra, idziemy w takim razie do Linusa też. I gdzie jest ten Linus? Linus jest... A, Linus jest tam na górze. Hmm. To trochę daleko. Cześć, Suzan. To trochę, kurczę, daleko, ale muszę iść, bo codziennie chodzę z tym koszykiem, już mam dość tego, wiecie? Więc idziemy go znaleźć, przy okazji sobie tam pokopiemy, zobaczymy co i jak. E, może tam będą jakieś właśnie kamyki albo coś takiego. No i cofniemy się do kopalni później. Spróbujemy sobie zejść te ostatnie, wiecie, poziomy, a potem jeśli się nam uda, to pójdziemy sobie niżej, żeby sam kamień po prostu zebrać. Ty, ja jestem naprawdę jakaś nie, niepoważna. Ja się przecież minęłam tutaj z Louis, yy, nie z Louisem, tylko z Linusem gdzieś. Gdzie on teraz polazł? No dosłownie się z nim minęłam. Mignął mi gdzieś przed oczami. <laughs> O Boże, Aga. Dobrze, od ciebie i tak nic nie dostaniemy, nie? Oczywiście, że nie. Słuchajcie, ile my mamy w ogóle czasu na te... Cztery dni jeszcze mamy. Dobra, nie wiem w takim razie, czy się nam to uda złowić. E, no ale dzisiaj, dzisiaj chcę właśnie być tutaj, więc może w kolejnym odcinku albo na następnych dniach muszę sobie gdzieś zapisać, żeby to pamiętać. E, no cóż. O, dzisiaj mamy szczęście. Dzisiaj mamy szczęście, to może będą jakieś fajne łupy tutaj.
I znowu nie wzięłam bomby, no. Tutaj na tych poziomach nigdzie nie widziałam, żeby były te duże kamienie, a szkoda, bo tutaj aż dychę. <laughs> O, tu jest drabinka, ale tutaj widzę, że jest też jakiś kamyk. A, tylko akwamaryn z tego wypadł, no dobra. No dobra, dobre i to, nie? Także zbieramy tutaj. No, całkiem, całkiem sprawnie to idzie dzisiaj jednak. Jednak jest okej. Zawsze jak mam szczęście, to mi idzie okropnie, więc w sumie miałam takie przeczucie, że, yy, że może być źle dzisiaj, ale jednak widzę, że jest w porządeczku. O, zobaczcie, kolejna tutaj. Ja sobie złotko tylko jeszcze zbiorę oczywiście, bo złoto potrzebujemy. A, no to my zaraz, słuchajcie, będziemy mieć ogarnięte. Sobie tylko tu zbieram, żeby te kamyki, wiecie. To chyba sto pięćdziesiąt było potrzebne. Mamy sto piętnaście dopiero. No i jest drabinka. Jest drabinka, ale ja się szybko przejdę, zobaczę, czy tutaj nie ma czegoś ciekawego. Jest złotko i w sumie poza złotem to nie ma nic innego. Jest jakiś żółty slime. A, jeszcze tu jest niżej poziom, okej. No nie, no nic tutaj nie ma szczególnego. <laughs> Miedź. Na samym końcu po prostu miedź. No przecudownie. No ale dobra, no to schodzimy w takim razie na dół, nie będziemy tego przedłużać. I może jeszcze uda się nam dzisiaj nawet coś połowić w takim razie. Tylko to musimy zejść do oceanu aż, więc to troszkę czasu może nam upłynąć. Zobaczymy. Mamy, słuchajcie, dno kopalni, sto dwudziesty poziom, a naszą nagrodą jest kościany klucz. I wszyscy pewnie wiemy, do czego należy kościany klucz, ale dla tych, którzy nie wiedzą, to może pozostawię to słodką tajemnicą póki co. <laughs> Chociaż nie, no wszyscy chyba wiedzą. E, ale tak, ale dostępu tam jeszcze i tak nie mamy, więc, więc no. Tak, wiecie co, pójdę sobie na tą plażę, zarzucę sobie tą wędkę na kilka razy. Kamienia i tak się nam nie udało zebrać tyle, ile bym chciała, żeby się udało. No cóż. No cóż, musimy z bombami chodzić, to będziemy mieć więcej kamienia. Ale tych bomb też nie mamy dużo, a ja nie chcę marnować surowców na ich wytwarzanie. I wiecie, jak to potem jest, nie? I wiecie, jak to potem jest. Słuchajcie, ja sobie zjem ze dwa batoniki, żeby mieć trochę energii. No cóż, będziemy się jeżynkami e, karmić przez następny, następny czas.
Tu mamy książkę. Ja idę łowić tam, bo ja idę do kamienia. Jakoś tak mam wrażenie, że przy tym kamieniu lepiej się łowi, wiecie? Więc ja sobie tutaj szybciutko zarzucę wędkę i jeszcze chwilę tutaj postoimy. O, ej, słuchajcie, mamy jakąś rozgwiazdę. Ej, nice, nowa rybka z tego. Mm, z Expanded, określane jako gwiazdy morskie ze względu na ich gwieździsty, gwiaździsty kształt. dwieście osiemdziesiąt jeden taka kosztuje. Okej, ciekawe, czy będzie mi do czegoś przydatna. Na pewno sobie ją zostawię. Ale śmiesznie i w ogóle taka słodka ta rozgwiazda, no nice. Jedna z najładniejszych rzeczy, jakie widziałam w tej grze, <laughs> naprawdę. Cute strasznie. O, czyżby kolejna rozgwiazda? Bo troszkę się, troszkę się szarpała. A nie, jednak tuńczyk biały. Dobra. Jednak tuńczyk biały. Może to będzie kolejna rozgwiazda? Chociaż jakoś mam wrażenie, że już jej nie złapię. Teraz same tuńczyki będziemy łowić. Widzicie, tutaj jakoś te ryby się od razu szybciej tak łowią niż, niż normalnie, mam wrażenie. Okej, wodorosty też się nam przydadzą. Nie będę narzekać już na wodorosty. <laughs> Narzekać to możemy na śmieci co najwyżej. Ale nie na wodorosty. Wodorosty przydatne i do kuchni, i do jeziorek, także z wodorostów trzeba się cieszyć. <laughs> Bo przynajmniej następnym razem nie będę musiała, wiecie, chodzić jak szalona i szukać, i zbierać, i liczyć na nie, tylko będę mieć w skrzynce, no nie? Co tu mamy za prezent? Artefakt, okej, ale już go oddaliśmy. Dobra, jest godzina dwudziesta trzecia. Słuchajcie, równowaga biomu. Mamy osiem ryb, to złów, złówmy jeszcze ze dwie i dwie zostawimy sobie na kolejny odcinek, znaczy dwie, dziesięć kolejne. Zostawimy sobie na e, następny odcinek albo na, wiecie, dwa następne dni czy coś takiego. Też bym nie chciała tego zadanka oddawać w ostatni dzień, bo wiecie, jak to bywa. O, Willy idzie tutaj, zobaczcie. Chociaż dobra, może tak do dwudziestej trzeciej trzydzieści połowimy, albo nie wiem, może jeszcze ze dwa razy trzy zarzucę. Bo jak i tak już tutaj jesteśmy, to w sumie wykorzystam ten czas do końca. Nie chcę, nie chcę usnąć, chcę wrócić do domu, ale powinno, powinniśmy wrócić normalnie, jeśli, jeśli tak jeszcze ze dwa razy zarzucimy. To powinniśmy jeszcze normalnie zdążyć do domu. Wodorosty, spoko. I mamy jakąś kolejną rybkę. Dobra, i to będzie już ostatnia rybka. Już pójdziemy sobie do domu.
Też przyjdziemy, mam nadzieję, tutaj w dzień połowić, żeby też troszkę e, zebrać tych może dziennych ryb, bo na razie to zbieraliśmy same tuńczyki i sardele, a może jesienią przecież w oceanie będą jakieś inne rybki, nie? W ciągu dnia. Także dobra, ruszamy do domu. Też nie wiem, czy dzisiaj nie jest czasem ostatni dzień na jeżyny, no ale trudno, nie mam już za dużo czasu. Zobaczę sobie jeszcze chyba tylko tutaj przy przejściu tak naprawdę, czy będą jakieś krzaczki, chociaż mi się kurczę myli, czy ja chodziłam zbierać, czy nie chodziłam zbierać tutaj, ale chyba widzę, że ten krzak jest pusty, więc chyba tutaj już zebrałam wszystko. Chyba tak. No dobra, moi drodzy, no to sobie posegregujemy tutaj. To jest jakiś artefakt. Okej, tu sobie wrzucimy śmieci. Rozgwiazdę sobie oczywiście zostawię. Tuńczyka może ze dwa. Wiecie co, sardele zostawię, bo nie mam. Eee, nie, to była sar... Czekajcie, sardela, tak. Eee, zostawię sobie złotą, to, tą sobie sprzedam. Tuńczyk, okej. Dobra, to możemy sobie resztę posprzedawać chyba, no nie? Tu jeszcze będziemy mogli sobie złotko wrzucić. A, nie mamy węgla. Hmm, dobra. Dobra, w takim razie bierzemy trzy węgielki, to... A, jeszcze mi się może uda do zwierzaków, słuchajcie, skoczyć. Ale nie jestem pewna. Czekajcie, tak, ryby sobie sprzedajemy. Grzyby sprzedajemy, to sprzedamy, wodorosty zostają, akwamaryn jeden możemy sprzedać i tak. I w takim razie lecimy z tym. W ten <laughs> sposób jest godzina pierwsza, więc jeszcze powinnam szybko zdążyć. A, miałam kupić nasiona. No znowu zapomniałam kupić nasiona. Ja nie mogę po prostu. I weź tu bądź farmerką, jak ty masz taką pamięć, Aga. Naprawdę. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe po prostu. Dobra, udało się zmienić. Może jeszcze uda mi się sprzedać i wejść do domu. Byłoby świetnie. <laughs> Byłoby świetnie. Proszę bardzo. Tak, tak, tak. I idziemy spać. Zobaczymy, ile nam się dzisiaj udało zarobić. No, dzisiaj taki całkiem troszkę wyższy zarobek. dziewięć trzysta. Nice. Nice.
No ale co, moi drodzy, to już by było na tyle w tym odcinku. Ja mam nadzieję, że się Wam podobało. No, tak jak już myślałam, już nie ma ikonki jeżyn, także już nie będziemy mogli zbierać jeżyn w przyszłym odcinku. E, no trudno, ale moi drodzy, ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, jakiś komentarz, subskrypcję, będzie mi przemiło. A my się już słyszymy niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko, ściskam Was i pa pa!